Jest czwartek, są roboty w toku. Witajcie serdecznie. Jest ze mną Hubert Głowski, H P L. Witaj, Hubercie.
Dzień dobry wszystkim. Dzień dobry, cześć Pawle.
Poczekamy chwilę, aż dołączą do nas widzowie i zapytam Ciebie, jak minął Ci tydzień.
Bardzo dobrze, bardzo owocnie, bardzo, bardzo pozytywnie, bardzo szybko, tak.
Bardzo szybko.
O dziwo teraz nie wiem, od czego to zależy, ale ten czas ucieka strasznie szybko.
To prawda.
Ale może to i dobrze.
Temat upływającego czasu tak w jakiś taki dziwnie przyspieszonym trybie przewija się bardzo często w różnych rozmowach. I ja też to też tak odczuwam, że ten czas biegnie szybko i zastanawiam się, czy to jest kwestia tego, że wszyscy szybko żyjemy, czy kwestia to, że tak właśnie dużo rzeczy się przeniosło do online'u, czy jeszcze z jakich innych powodów, nie wiem, trudno mi powiedzieć, ale faktycznie weekend za weekendem, miesiąc za miesiącem, prawda? Leci to bardzo szybko.
Dokładnie tak. Mi się wydaje, że też jakby duża ilość pracy się przyczynia temu, że czas nam tak szybko ucieka. Bo faktycznie jakby ostatnimi czasy ja na przykład mam może nie tyle więcej obowiązków, co faktycznie dużo pracy, bo jakby zaczynam dopiero przygodę z Hub, więc faktycznie jakby wszystkie ręce na pokład.
Mhm.
I jakby ten czas faktycznie bardzo szybko ucieka, jak jest coś do roboty.
Mhm, mhm. I przyspiesza czas, ale przyspiesza też cyfryzacja branży. Jesteśmy na pewno z tyłu, jeżeli chodzi o inne branże, ale ten pociąg jedzie bardzo szybko. I to jest takie znamienne, że właśnie przy tym wszystkim nieodzowną rzeczą jest e-commerce i, i możliwość kupowania produktów poprzez różnego rodzaju platformy, sklepy i tak dalej, i tak dalej. I dzisiaj troszeczkę o tym porozmawiamy, ponieważ temat, jaki sobie dzisiaj obraliśmy na tapetę, to jest kwestia tego, czy dzwonić i zamawiać, czy yy, przez telefon, czy zamawiać poprzez platformę. I oczywiście wydaje się, że, że no, zawarta jest w tym pewnego rodzaju teza, jak jest lepiej, ale przyjrzyjmy się, jak jest, jak jest faktycznie. I zapytam Ciebie, Hubercie, na początek, jak dzisiaj ta proporcja wygląda pomiędzy instalatorami dzwoniącymi i zamawiającymi poprzez platformę?
Wydaje mi się, że aktualnie ta proporcja jest jeszcze mimo wszystko na stronę instalatorów zamawiających telefonicznie, ale może to też być w dużej mierze spowodowane tym, że faktycznie przyzwyczailiśmy klientów do takiej formy składania zamówień Ale nie zmienia to faktu, że faktycznie klienci, którzy zamawiają przez platformę, przebijają się powoli, plus też staramy się może nie tyle nawrócić, co przekonywać troszeczkę klientów do tego, że platforma nie jest zła, że platforma działa bardzo intuicyjnie i przez nią faktycznie może być lepiej, może nie lepiej, znaczy może trochę lepiej, ale na pewno szybciej, plus nie trzeba faktycznie ograniczać się do tego, że my powiedzmy tam już o którejś godzinie no po prostu nie mamy możliwości pomóc.
Mhm. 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 Tutaj jest pewnie troszeczkę taka, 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 taka wewnętrzne rozdarcie, czy zrobić to szybko i wygodnie przez wykręcenie telefonu, czy zrobić to w sposób niezależny, a więc nie czekam, czy ktoś odbierze, nie odbierze, sam jestem w stanie się zarejestrować, czy tam otworzyć sobie stronę i zamówić. No ale to wymaga troszeczkę jednak więcej czynności. Ale chwytając się tego, co powiedziałeś, czyli tak naprawdę wy, pozyskując klienta, chcąc go troszeczkę na początku zrobić mu dobrze, krótko mówiąc, tak utrzymujecie tą relację, jak rozumiem, jako handlowcy i, i później, i później już ten klient jest przyzwyczajony i jest mu trudno, jest mu, zresztą jest przyzwyczajony, bo, bo w innych hurtowniach czy w innych miejscach też, też tak zamawia prawdopodobnie, ale mam do ciebie takie pytanko, czy klient, nazwijmy to poza platformą, od razu mu też zakładacie, czy jest to w waszym jakimś takim, powiedzmy, procedurze założenie mu konta na platformę, czy dopóki sam nie założy, czy też sam nie zdecyduje, to takie, takiego konta nie ma?
Dopóki sam nie zdecyduje, nie założy takiego konta, nie ma, gdyż tam jest kilka zgód, które no, my nie możemy wypełnić za klienta, też nie będziemy się zgadzać w jego imieniu na newslettery, tudzież inne informacje, których może sobie nie życzyć.
Mhm. Jasne.
Więc jakby to jest dowolne, klient może sam o tym decydować, z tym, że my zawsze zachęcamy, może nie naciskamy, ale zawsze serdecznie zapraszamy do rejestracji, ponieważ to ułatwia wiele, wiele procesów w naszej firmie.
No dobra, to w takim razie wylistujmy. Zapisaliśmy sobie kilka takich elementów, które wskazywałyby na, na rzecz, czy też wskazywałyby tutaj zamawianie przez platformę jako ten krok do przodu w rozwoju zarówno firmy, jak i, jak i przyspieszeniu pewnych rzeczy. I pierwszą rzecz, na którą ty wskazałeś, to było szybkość i dowolność pory zamówienia. Gdybyś rozwinął ten, ten wątek z twojej perspektywy.
Tak, no na, można powiedzieć nawet na bardzo bieżących doświadczeniach, gdyż nie dalej jak chyba dwa dni temu była taka sytuacja, że klient złożył zamówienie o dwudziestej trzeciej trzydzieści cztery. I biorąc pod uwagę, że większość towaru faktycznie mieliśmy na stanie, to ja z samego rana do niego zadzwoniłem, czy, czy jakby życzy sobie czekać na pozycje, których nie mamy, czy wysyłamy jakby to, co mamy i czekamy na faktycznie, aż dojdzie do nas większość towaru od producenta.
Mhm.
I następnego dnia już o godzinie dwunastej, z tego co mi wiadomo, kurier był w drodze odebrać towar i już był w drodze do klienta, więc tutaj faktycznie ta dowolność godziny, w której można złożyć zamówienie, szczególnie, że my rozumiemy, że instalatorzy do pewnej godziny po prostu są na budowach, więc Nie mają możliwości też w godzinach tam powiedzmy ósma, szesnasta usiąść faktycznie na spokojnie przed komputerem, przygotować ofertę, tudzież zamówienie.
Mhm.
Ale jak w końcu znajdą chwilę po obiedzie i w wiadomościach, mogą faktycznie usiąść na spokojnie i przeklepać takie zamówienie i tutaj już nie musimy jakby my brać w tym czynnie udziału, gdyż nasz portal działa dwadzieścia cztery na siedem, jak również dostępność produktów na naszej stronie jest widoczna na żywo, stąd też nie musi dzwonić do nas, potwierdzać, czy coś jest, czegoś nie ma, po prostu widzi, ma wszystko jakby wyłożone na stół.
Okej, wy-, wyeliminowanie błędu na linii klient-handlowiec. Co miałeś na myśli tutaj? Jednak przez tą komunikację telefoniczną, w tym sensie, że można źle coś przekazać, czy bardziej mówisz o tym, że ktoś miał coś innego na myśli, a...
Chodziło mi faktycznie o to, że można coś źle przekazać, albo klient miał zupełnie coś innego na myśli, ponieważ teraz może no, jakby systemy instalacyjne się nie mieszają, bo staramy się tak nie robić, ale jakby obsługujemy kompleksowo instalację, jakby tego jest naprawdę dużo i powiedzmy przy kliencie, który, nie wiem, sto pozycji nam klepie przez telefon, jest możliwość, że ja coś źle zapiszę, źle usłyszę, coś na chwilę przerwię, tutaj zgubimy wątek i nagle z faktycznej listy stu pozycji on dostanie dziewięćdziesiąt osiem, albo dostanie wszystkie sto, tylko że na przykład mufa będzie nie tego producenta, albo coś faktycznie źle usłyszę, średnicę.
a... Mhm.
No i tutaj już się w tym momencie na budowie robi problem, ponieważ to może być ta jedna kluczowa kształtka, która zatrzyma mu robotę na cały dzień.
Mhm, mhm.
A tutaj jak on sam to przeklepie, jakby niwelujemy taką możliwość zupełnie, ponieważ no, wie najlepiej, czego potrzebuje i widzi, co pisze i zawsze można to podwójnie też sprawdzić, a w momencie, w którym on mi to poda telefonicznie, no to już jakby no nie jesteśmy w stanie zweryfikować tego, czy to, co ja napisałem w zamówieniu, faktycznie jest tym, co on mi podał, bo to już jest jakby klepnięte, ja to zamawiam i idzie na budowę bez podwójnej weryfikacji.
Okej. Yy, Napisałeś następny punkt. Klient składa zamówienie przez portal, widzi, ile kredytu kupieckiego zostało mu do wykorzystania oraz widzi ilość swoich faktur. Yy, no to jest jak gdyby tu, yy, jasne i, i tłumaczyć nie trzeba, ale, ale mam takie pytanie pogłębiające. Zakładając, że ktoś ma założone konto.
Mhm.
Yy, witamy Marcina Penka. Witaj, Marcinie. Yy, jeżeli ma ktoś założone konto u was, ale jednak z jakichś powodów z-, zadzwonił, bo musiał, albo wiesz, nie był przy komputerze, albo, albo z jakichś powodów, e, chciał szybko coś tam sobie domówić. Czy taka faktura do niego też w ten rejestr trafia i jest widoczna? Czy to jest, e, poza systemem i wtedy już tylko, już tylko dostaje, wiesz, fakturę taką nie będącą w tym zestawie?
Znaczy na chwilę obecną dostaję ją wtedy tylko na maila. Na portalu widać faktycznie tylko i wyłącznie faktury złożone przez portal, z tym, że z tego co mi wiadomo, pracujemy już nad tym, żeby faktycznie wszystkie faktury automatycznie były widoczne na portalu.
Mhm. Mhm, mhm. Okej.
Z tym, że limit umniejsza się, nieważne czy jakby faktura została wystawiona przez nas ręcznie, czy została na portalu, po prostu jakby kwota się będzie zmniejszać.
Jasne.
Następną, następną rzecz mamy taką, czyli dostępność do ofertownika, a więc możliwość skonfigurowania sobie ceny ofertowej, tej, po której chcemy sprzedać klientowi, tak?
Dokładnie tak. Poza tym, jeżeli klient na przykład ma kilka rozpoczętych inwestycji, tudzież rozpoczyna realizację jakiejś inwestycji, którą dopiero co ofertował, zawsze ma możliwość jakby podglądu w ofertowniku, co tam dokładnie było, no bo nie ukrywajmy, jeżeli tych tematów jest dużo, to nie o wszystkim jesteśmy w stanie spamiętać, a tak jest wszystko jakby biało na czarnym.
Dobrze. I teraz tak troszeczkę chwytając tą klamrę, gdybyś dosłownie w trzech zdaniach powiedział, co się dzieje z takim zamówieniem po wygenerowaniu tego zamówienia automatycznie, to znaczy ono omija ciebie i to jest jak gdyby przyspieszenie dzięki temu, że ty nie musisz tego zrobić, a więc pozostałe działy już mogą obrabiać takie zamówienie, tak?
Dokładnie tak. Takie zamówienie po jakby już sfinalizowaniu go, po dodaniu do koszyka, wybraniu formy płatności, czy to ma być przelew, czy ktoś chce może tam po prostu zapłacić za to z góry, ono trafia do naszego działu obsługi klienta i stamtąd już dziewczyny po prostu z automatu widzą, które pozycje są dostępne, które są niedostępne. Niedostępne są zamawiane, klient jest informowany o czasie oczekiwania, o ile oczywiście są takie pozycje, bo może być tak, że wszystko jest gotowe. Jeżeli wszystko jest gotowe, to w momencie zaksięgowania płatności, tudzież jeżeli to jest przelewowa faktura i to takie zamówienie zostało złożone przed godziną dwunastą, towar jest po prostu już jakby zgłoszenie do spedytora i towar jest po prostu wysyłany.
Mhm. Na zeszłym, na zeszłym, na zeszłych robotach w toku rozmawialiśmy o kredytach kupieckich, czy też o pozyskaniu kredytu limi-, limitu kupieckiego. No i tak w zasadzie są te dwa kroki, tak? Czyli z jednej strony limit, z drugiej strony siatka rabatowa. Powiedz mi, ta siatka jest przyznawana tam powiedzmy na, raz na jakiś czas, czy wy ją odświeżacie, czy dopóki się załóżmy ktoś nie upomni albo nie powie, słuchaj, ja mam gdzieś indziej inny rabat, musimy nad czymś popracować, to jak rozumiem wtedy do ciebie dzwoni i sprawdzacie, co można zrobić, czy w jakichś sytuacjach powiedzmy sobie szczególnych sami uzgl-, u, u, no, jakoś poprawiacie te, te warunki, jak to, jak to się odbywa na co dzień?
Znaczy my na bieżąco aktualizujemy siatki rabatowe, żeby nie było też takich sytuacji, że, bo też sytuacja na rynku, jeżeli chodzi o producentów, ich ceny katalogowe jest bardzo płynna w dzisiejszych czasach, więc my na bieżąco jakby aktualizujemy wysokość wszystkich rabatów, ale oczywiście zdarza się sytuacja, że klient do nas przychodzi z ofertą z innej hurtowni, mówiąc, że tam ma trochę więcej. No my oczywiście jesteśmy otwarci na wszelkie negocjacje, ale też z góry zaznaczam, że szantażować się nie damy, bo my zawsze staramy się...
Mhm. No to już chyba właśnie tak, tak, tak.
<laughs>
Tutaj fantazji niestety pewnie być nie może z uwagi na, na po prostu bardzo, bardzo krótkie te marże, prawda?
Dokładnie tak, a szczególnie, że papier przyjmie wszystko, więc na takiej ofercie może być faktycznie wszystko napisane.
No.
Ale ogólnie staramy się, żeby siatki były aktualne i żeby klienci nie musieli robić takich rzeczy, żeby po prostu byli zadowoleni cały czas.
Mhm. Wiesz co, tak zapytałem troszeczkę o te rabaty, ale też tu właśnie sam nawiązałeś do cen, mm, bo chciałem cię zapytać o newsletter. Mm, wiadomo, że gdzieś tam się odhacza, przysyłajcie mi newsletter, nie przysyłajcie, zgadzam się, nie zgadzam. Jaką komunikację realizujecie poprzez właśnie ten kanał, y, wysyłki właśnie maili, y, maili automatycznych, bo wiemy, że tego s-, no, spam przychodzi, y, bardzo często z wielu miejsc, mm, a jednak tutaj komunikacja ze stałym klientem, tym bardziej, że jeżeli jest to klient internetowy, nazwijmy to, to ty nie masz z nim na co dzień kontaktu, tak? Ty nie masz tego telefonicznego, y, możliwości porozmawiania co u ciebie, więc taką tak naprawdę jedną drogą, jedną z takich, y, dróg, które możecie wykorzystywać, jest na pewno ten newsletter.
Mhm.
Jakie wiadomości, y, wysyłacie tą, tą właśnie drogą komunikacji?
Jest możliwość wybrania wiadomości albo mailowo, albo es em esowo, albo no obydwa te sposoby.
Mhm.
Plus, żeby faktycznie ograniczyć ten spam do minimum, jest opcja wybrania sobie informacji o producentach, którzy nas interesują, czyli my nie wysyłamy wiadomości o każdym z naszych producentów, których no, mamy kilku, więc to faktycznie byłoby ogrom wiadomości. Można wybrać kilku faktycznie wybranych producentów, z którymi współpracujemy i których ceny, zmiany cen nas najbardziej interesują i tylko dostawać informacje o jakiejkolwiek zmianie tych producentów, czyli na przykład, nie wiem, Kanter wprowadza podwyżkę za powiedzmy miesiąc, zrób.
Mhm. Albo, albo obniżkę, albo słuchaj, albo obniżkę wprowadzę.
A, no, takie maile niestety nie są wysyłane tak często, jakbyśmy chcieli. Chyba mi się jeszcze nie zdarzyło, żeby klient do mnie zadzwonił, że chyba Hubert macie jakiś błąd, ponieważ dostałem maila, że będzie obniżka cen.
Aha. Mhm.
Mam poczekać, żeby kupić za miesiąc, bo teraz jest za drogo. To takie rzeczy raczej się nie zdarzają.
Ach, przyjdą jeszcze te czasy. Mam nadzieję, że, że jednak coś tam się obniży. No dobrze, dobrze, dobrze. Okej, czyli krótko mówiąc, y, mamy tą proporcję jeszcze, powiedzmy, pe-, e, pewną dysproporcję, że jednak wielu klientów ciągle, ciągle lubi zadzwonić, ale też i pewnie coraz więcej, czy, czy du-, dosyć dość dużo się zaczyna przekonywać, mm, do korzystania, do korzystania z e-commerce'u. Pytanie, nie wiem, czy będziesz takie dane miał, ale może obserwacje, e, czy to też trochę nie zależy od wieku, mm, klienta, nie? Czyli jeżeli ktoś jest przyzwyczajony i szybko śmiga w, w internecie, czy tam po prostu, wiesz, w, w, łatwiej mu jest obsługiwać, e, komputer, czyli, czyli osoba młoda w, w, stosunkowo może chętniej korzystać z tego typu urządzeń niż tak jak ja, człowiek już starszy, jak mam, wiesz, wiele razy klikać zbyt dużo i zbyt często, to wiesz, to tak już oszczędzam się.
Znaczy trochę tak jest, chociaż ja też wolę unikać takich stereotypów, bo zdarzają się klienci, którzy jakby w pełni przeczą tej tezie.
No, no.
Ale faktycznie jest tak, że z klientami troszkę dojrzalszymi ciężej jest jakby zacząć cały ten proces działania na platformie, ponieważ po prostu może nie do końca są nie tyle przekonani, co wydaje mi się, że to jest skomplikowane i wtedy, jeżeli jest możliwość oczywiście spotkania się osobiście z takim klientem, to wtedy jakby bardzo to pomaga, żeby przenieść tą sprzedaż do internetu.
Mhm.
Z tym, że my na przykład na stronie internetowej też mamy dużo poradników, jak radzić sobie, jak okiełznać naszą platformę i każdy ich element.
A propos poradników, y, przypomniała mi się historia z życia wzięta z dzisiejsz-, z tego tygodnia, bodajże z dwa dni temu. I to tak znowu nawiążę do, do, do siebie. Y, Robiłem jakąś grafikę w Photoshopie i zapomniałem, jak robi się napis po okręgu. I wiesz, co zrobiłem? Chwyciłem za telefon, żeby zadzwonić do Janka, żeby mi powiedział, przypomniał, jak to się robi. Nie odbierał i napisał, nie mogę z tobą rozmawiać. I dopiero sobie wtedy pomyślałem, no przecież wystarczy, że włączę YouTube'a i otworzę pierwszy poradnik i w ogóle napiszę, jak wpisać, wiesz, tekst po okręgu.
Mhm.
I dosłownie szybciej znalazłem ten poradnik, przesunąłem sobie, wiesz, ten film na to miejsce, gdzie, gdzie ktoś tam pokazał, jak to zrobić i, i przypomniało mi się i to zrobiłem. I później dopiero sobie uświadomiłem, że nie dość, że wiesz, jemu zawra- zawracałem gitarę, musiał mi odpisać, gdzieś tam odebrać ten telefon. Ja już tak przez chwilę mówię, dobra, to poczekam, aż wróci. I dopiero później ten przebłysk, no Boże, no przecież to, tam wszystko, wszystko jest w internecie, nie? I tak samo tutaj jest ten przykład y, tych poradników, o których ty mówisz, może być.
Mhm. Tak, dokładnie tak, tylko że w dzisiejszych czasach mamy też taką troszeczkę klęskę urodzaju, ponieważ jesteśmy atakowani tymi informacjami z każdej strony i to faktycznie też czasem sprawia, że te najprostsze rozwiązania wydają się takie, że nie pomyśleliśmy o nich w pierwszej chwili.
Mhm. Dokładnie. Tak, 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 potwierdzam, potwierdzam to. No dobrze, dobrze, Hubercie, w takim razie co? Dziękujemy za dzisiejsze roboty w toku. Zapraszamy oczywiście na H P L do kontaktu z Michałem, Hubertem.
Tak, zapraszamy.
I cóż, widzimy się na następnym odcinku, ale też i za nieco, nie, za dobry tydzień. Za dobry tydzień widzimy się już na targach w Poznaniu. A tymczasem wypada złożyć życzenia świąteczne, wszystkiego dobrego i spokojnych świąt.
Dokładnie tak, zdrowych, spokojnych.
Trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie.
Do zobaczenia.